Jaki ręczniczek do twarzy wybrać? Sprawdź, jaki ręcznik do twarzy będzie dla Ciebie najlepszy. Chyba nie stosujesz jednego ręcznika do ciała i twarzy, tylko pomyśl, że używasz jednego ręcznika do stóp i do twarzy. O innych częściach ciała nie mówiąc. To zmienia nieco perspektywę. Wiesz już, że warto używać go w codziennej pielęgnacji, ale jaki wybrać? Po pierwsze, mały. Nie wybieraj ręcznika plażowego. W zupełności wystarczy Ci około trzydzieści na pięćdziesiąt centymetrów. Po drugie, bawełniany. Naturalny materiał jest ekologiczny, ale też przyjemniejszy dla skóry. Możesz też prać go w wysokich temperaturach bez obaw, że straci swoje właściwości. Po trzecie, nie za cienki. Najlepiej o gramaturze około pięćset gram na metr kwadratowy. Wtedy będzie super chłonny i posłuży Ci zdecydowanie dłużej. Pamiętaj też o tym, by mieć ich co najmniej kilka. Możesz wymieniać je co dzień, a te brudne wrzucać do prania z innymi ubraniami. No chyba że lubisz pranie ręczne. Daj znać w komentarzu, czy stosujesz ręczniczek do twarzy w codziennej rutynie.